Cześć, nazywam się Paweł Szeklicki. Mam przyjemność prowadzić czterodniowe szkolenie dotyczące mięśniowo-powięziowych punktów spustowych oraz mięśniowo-powięziowego rozluźniania. Postanowiłem, że te dwie techniki połączę ze sobą, ponieważ bardzo pośrednio oddziałują na siebie i pomagają w wspomaganiu i redukowaniu napięcia w ciele jako praca mięśniowo-powięziowa. Na samym szkoleniu nauczycie się dokładnie, jak palpować, jak znajdywać punkty spustowe i dodatkowo, co jest ważnym i ciekawym elementem terapeutycznym, nauczę pracy na powięzi powierzchownej, używając technik z mięśniowo-powięziowego rozluźniania oraz jeszcze dodatkowych technik z pozycyjnego rozluźniania według Jonesa. Zrozumienie koncepcji działania samych punktów spustowych w ciele i znalezienie ich może być pierwotnym punktem oddziałującym na zaburzenia biomechaniki działania ciała i też ma bardzo duży wpływ na aspekty posturalne. Szkolenie skierowane jest dla osób, które praktykują terapię i chcą poszerzyć własny warsztat w kierunku terapii powięziowej. Pomocne techniki z terapii punktów spustowych i mięśniowo-powięziowego rozluźniania na pewno będą owocnym elementem codzienności jako praca w gabinecie.